Yy, hej, tu ja i se gramy w kloce dzisiaj, ni znowu. Co innego mogę robić? Cóż, jedzenie, tu mi się przypala jedzenie. Daj to, kurde, myszka głupia. Bierz to. Już, dziękuję. Planem na dzisiaj jest e, zrobienie automatycznej farmy. Nie wiem, czy starczą mi te dwa staki redstone'a, ale pora, poradzę sobie. Dobra. To ja będę potrzebował po prostu o, żelaza trochę przepalić na pewno. Nagle moja myszka nie chce ze mną współpracować. E, dziwne. O nie, położyłem przypadkowo to. Już, pyk. W ostatnim odcinku zrobiliśmy dom, który z, z zewnątrz wygląda lepiej niż w środku, więc pff, sam takie potem sobie zdałem sprawę, że hej, budowałem to pierwszej w nocy i to w ogóle nie wygląda dobrze. Chyba to kiedyś zmienię. Właśnie kiedyś. Nie teraz, kiedyś. Co jest jeszcze jednym problemem? Nie mam trzciny cukrowej. Trzcinka mi się przydała. Nie, na pewno nie będzie trzcinki cukrowej. Mi jest potrzebna. Fast. Yy, autofarmę chcę zrobić dzisiaj, tak. I to wszystko jest, mi się ścina. Ścinają te kloce. Mm, o, jest trzcina. Spoko, proszę pana. Dziękuję. Po prostu. Założę się, że ten film będzie po prostu jeszcze podzielony na nie dwa party, tylko że w pierwszym odcinku zbudowania tego będziemy kopać po prostu pokój na to, a potem będziemy e, robili same mechanizmy i tak. No już mechanizmy nie zajmują jakoś dużo. Tutaj w zasadzie to... To nie, to wtedy po prostu dzisiaj zrobimy po prostu całą farmę. Ja wiesz, że odcinek zajmie trochę. O. Komornica se umarła. Trudno. Dzięki. Oj, rozdeptałem farmę sobie. Jaj. Nie chciałem. Zejście do farmy będzie sobie tutaj chyba. A może nie chyba, ale na pewno. I tak. Chcę to zrobić zejście, czy chcę to zrobić tuż obok? Chyba tuż obok po prostu. Tu zrobię. Oj, nie chciałem tego rozkopywać. Nie, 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 nie. Nie chciałem.
W zasadzie zrobię po prostu farmę, a wszystkie tam mechanizmy jakiekolwiek to... Nie no, zrobię, far zrobię farmę, a tutaj pokój sam już ozdobię sobie poza odcinkiem. Żeby wiecie, nie było, że no cały odcinek to jest ozdabianie jeszcze pokoju. To sobie już zrobię poza odcinkiem, żeby nie było. Bo ozdabianie z tej pokoju z farmą to jest nie za ciekawa robota. Szczerze. Nie lubię. Dobra, nie chcę mi szukać tego. Nie chcę mi robić pistonu. Zrobię pięć. To mi starczy. Jaj. Nie chciałem. Jak ja to muszę zrobić? Um, muszę to przemyśleć, jak to zrobić. A to już wiem. E, dobra, tak. Nie będzie to ogromna farma jakaś, ale po prostu potrzebuję jedzenia i tyle. I powinno mi starczyć to, co tutaj będę miał. Prosta, automatyczna farma. Czy półautomatyczna, bo sadzić dalej muszę sam jednak. Bo nie ma jeszcze takiego systemu, że hopery czy tego dispensery mogą sadzić tego nasiona. A byłoby fajne, szczerze. Zrobić coś takiego, żeby taki dispenser sadził sobie nasiona. To byłoby ciekawe w zasadzie. Ale no nie ma czegoś takiego, no trudno, co się poradzi. Cyk, cyk. Tu. Taka malutka farma mi na razie będzie starczyła, więc kiedy indziej zamienię to na coś większego. Nie, to zrobię tak. Tutaj będzie, tutaj będą się itemy zbierały. Okej.
Zrobiłem pięć pistonów. To jest trochę głupi pomysł. A jeszcze, jeszcze raz to zmienię trochę jednak. Głupio zrobiłem, że podzieliłem to na dwie części. Nie, czekaj, a tu już. I reszta będzie leciała tu. Dobrze. Wierzę, mam za mało dyrta. Jeszcze. Mm, trudno się mówi. Zdobędę sobie więcej. Spać teraz mogę pójść, co? Nie. Dobra, czyli pójdę sobie dirta wykopać trochę. Mm. Bo to, co mam, to jest wiele za mało. A tak starczy chyba na razie. Chyba, właśnie. To jest to. Chyba. Poza odcinkiem nie byłem jeszcze w ogóle na żadnym kopaniu materiałów jeszcze, więc... Mm. I tak słabo trochę powinienem iść na jakieś kopanie. Jeszcze. Teraz w zasadzie niedługo. Materiały mi się raczej szybko skończą. Jednak. Ale lagi to były. Będzie wyglądało. O, nie, to nie będzie wyglądało tak. Tu jest. Będzie wyglądało tak. Cyk. No właśnie tak. Mhm.
Nie, to tego, tego nie powinienem niszczyć, bo to będzie dobrze. Pyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. A te... Nie no, pięć repeaterów chyba starczy mi. Właściwie. Nie no, nie starczy na bank. Jeszcze przedłużenie, przedłużenie sygnału z dźwigni, która będzie trochę daleko. Hmm. To się wykombinuje, no. Niby coś się kombinuje. Ten węgiel potem sobie wykopię, jakby tutaj upiększał tą farmę. O, chyba jednak niepotrzebnie kopałem tego dyrta, spoko. O, skończył mi się ten. Skończył mi się... Skończyła mi się łopata w zasadzie. Jezu, skończył mi się łopata, bym powiedział. Nie. Nie, niechętnie. Dobra. Cyk, cyk. Taka prosta autofarma. A taka mała chyba starczy. Właściwie. Jedyne, co mnie teraz zastanawia, to czy to, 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 czy... Hmm. Ja już mam wiaderko. A trudno. Drugie. Jeszcze pójdę spać lepiej. Żeby nie było. Hmm, tutaj. Cyk. Okej, o moja Boże, to się... Ta woda się jeszcze dalej baguje. Nie, pal gumę. Nie idziesz do mnie. Yy, zrobię sobie tu <laughs> szybkie. Szybkie tam... Gówno takie. Żeby wylać wodę se. Pełne kół. Hop, hop. Hop. Okej, a więc... Od czego teraz zacznę? Od tego, że pójdę zrobić repeater. Okej. Tu mam kamień cały. Czy ja przegapiłem? Nie, nie przegapiłem.
Ja trochę za dużo, ale trudno się mówi. Będzie na zapas. A nie, to dawaj, bo to mi się przyda. Mhm. Teraz tak. Tu lecą te pistony. I właśnie, będę potrzebował jedną, tą jedną pochodnię. Właśnie, teraz sobie zdałem z tego sprawę. Ta jedna pochodnia mi się przyda. A potem. Wiem, piston za dużo, ale trudno. Jak to potem będę poszerzał jeszcze. I teraz tak. Co ja muszę zrobić? Yy... No Jezus, czemu takie ścinki są? Jeszcze renderowanie się tu baguje. W rogu widać, o. Nie wiem, się baguje rendero renderowanie. No ta gra to dobrego renderowania nie ma, więc... Co będę narzekał. A, halo. Mhm. Będzie po prostu prosty taki negator. Tak zwany. Żeby negował to. O właśnie, tak. A i nie, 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 nie chciałem tego robić. Nie, nie, nie. Cyk, nie tu. Cyk. Teraz tak. Tu pójdzie sobie jakiś tam redstone. Co nie? Żeby tu było sobie sygnał, który będzie przechodził z... I jeszcze jeden klocek. Jestem ciekaw, czy jak daleko będzie ten redstone dochodził, więc ustawię repeater jakoś tu. Dobra, to tutaj sobie wyjdę. Nie, chodź, chodź, hop. Teraz potrzebuję sobie dźwignię. Dobra, i chowa, spoko, git. Dobrze wiedzieć, czy farma działa.
Teraz to otworzę. No na razie sobie będzie tak brzydko wyglądało, ale ja to potem poprawiam, że to wyglądało lepiej. Taki tymczasowy ten. Takie tymczasowe. To po prostu działającą farmę. Pyk. Teraz muszę iść po motykę i sadzić rzeczy. Po motykę. Tam zboża trochę. Osiem zboża, dobra, to też w zasadzie zbiorę. A, nasionka i... E, farma, farma, będzie, farma działa. Oj, wywaliłem, to nie chciałem tego wywalać. Tyk. Ja to później poza odcinkiem sobie tam poprawię, żeby to wyglądało jakoś, co nie. Ważne jest, żeby działało. I działa, dobra. Dla mnie git. Dobrze jest. Okej. Więc myślę, ile to jest? siedemnaście minut dopiero. I myślę, że taki odcinek starczy. Na razie, mam nadzieję. Zrobiłem działającą farmę, którą poza odcinkiem sobie tutaj ulepszę. Ulepszam trochę. Powiększę pewnie i tutaj robię te ściany i ten, tę podłogę i sufit. Wydaje mi się, że to chyba wszystko na, na dzisiaj, więc siema.